Siema widzowie, ja jestem Crisu, a to taki nietypowy filmik na moim kanale, chociaż w sumie mam wrażenie, że wszystkie filmiki na tym kanale są nietypowe. Właściwie to ja <laughs> sam jestem jakiś nietypowy. Może najpierw wyjaśnię, o co chodzi, ponieważ był taki okres w moim życiu, że oglądałem dużo kanałów komentary i oglądałem dużo Zeba i naprawdę zawsze miałem takie coś, że kurde, no ten człowiek wygrał życie, naprawdę. Nagrywa sobie jakieś dramki, reaguje na to, no taki content, wiecie, komentary, który można zrobić w dziesięć minut i nagrywa to daily, no powiem wam tak, no ja bym się chętnie zamienił z Zebem kropka p l, normalnie mógłbym być takim Zebem, choć widzę, że on teraz jakieś TikToki nagrywa, tak se wbiłem na kanał, no nieważne. W każdym razie obiecałem sobie, bo naprawdę już bardzo długo chciałem nagrać coś tego typu, wiecie, taki Zebo content, commentary. <laughs> Więc obiecałem sobie, że nieważne co się stanie, jak Team X wypuszcza nową nutę, robię Zebo content i nagrywam reakcję do Team X. Ostatnia mi się nuta spodobała, więc w sumie zobaczymy, jak ta mi się spodoba. No może jestem trochę nie na czasie, bo oni ją przesłali dwudziestego drugiego, ja teraz to nagrywam dwudziestego szóstego, także cztery dni. Yy, nie wiem, kiedy to wyślę, wy już pewnie dawno tą nutę słyszeliście, a jak nie, no to zapraszam do przesłuchania razem. No i co tam jeszcze Zebo mówił? A, zostawcie łapkę w górę, bo jak nie, to jesteście debilem. A, w ogóle jeszcze... <laughs> No ja chyba nigdy nie zacznę tej reakcji. Chciałem jeszcze nagrać w ogóle gameplay z Forzy, żeby specjalnie było, no, Zebo normalnie sto procent. Znaczy miniaturkę pewnie inną zrobię, a może i nie, nie wiem. Yy, dobra, wiecie co widzowie, nie wiem, napijcie się G B S a z kodem Zebo, ileś tam procent, yy, z kodem Crisu zero. No i co? Lecimy, już nie przedłużam, zostawcie łapkę, yy, zebranka kropka p l, <laughs> nie wiem. Dobra, lecimy.
Wpadłam tu na moment. W sercu zagrał akord, on wypełnił brak. To chyba był podstęp.
<laughs> Ej widzowie, bo w sumie to... <laughs> Nie wiem, co ja mam mówić, ale dobra, czekajcie. Fajna nutka, fajna nutka, taka wiecie, wakacyjna się zapowiada. Ładny głos, w ogóle ja nie wiem, kto się teraz zajął realizacją Mix Mastering Kofeina Music. O, kofeina, jak kofeina to G B S. Pięć razy więcej kofeiny. Nie no, ale w ogóle, kurde, musicie chyba sami to przyznać, że no Team X ostatnio zaliczył taki progres. Tak naprawdę to pewnie zmienili tych realizatorów dźwięków wszystkich i, i teraz, no, ktoś na tym mocniej siedzi, ale no, nie wiem, jakoś tak podobają mi się te ostatnie nuty. Nie wiem, czy to ja się cofam w rozwoju, czy, czy, czy to oni się rozwijają. Nie mam bladego pojęcia, ale dobra, lecimy dalej.
Ani trochę. Nie planowałem poczuć słabości tak.
Sheo jak śpiewa, ja nie wiem, co tu się dzieje, nie no, ej, dobra, wiecie co, jednak cofam to, co powiedziałem, że to jest łatwy content. <laughs> No ej, weź zrób oś-, na przykład ośmiominutowy filmik z tego, jak coś gadasz. To jest jednak ciężkie, ty, bez kitu, myślałem, że to jest takie proste. Ale to często tak jest, że wiecie, wydaje się coś proste, a jak wiecie, a jak y, zaczynacie to robić, to się okazuje, że to jednak takie proste nie jest.
Przy tobie mogę czuć się cały.
Przy tobie mogę się zestarzeć.
Kurde, powiem wam szczerze, że nie wiem, jakoś nie przepadam za love songami, tak szczerze mówiąc. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale no dla mnie jak ja słyszę takie love songi typu mogę się ze, tob- ze tobą zestarzeć, kocham cię nad życie, nie wiem, dla mnie to jest takie yikes i cringe'owe i no nie wiem, może trzeba po prostu słuchać tego, jak się jest zakochanym, może i tak, ale myślę, że nawet jakbym był zakochany, to nie wiem, czy bym słuchał takiej muzyki. No ale to wiadomo, każdy ma jakiś swój gust. No ale też czego się spodziewać po piosence z Sheo i Julią, którzy są razem parą. No raczej by o tam Habibi, Habibi yy, nie nagrywali we dwoje, tylko jakiś miłosny love song.
Odnajdujemy w nas siłę i wszystko inne schodzi na dalszy plan.
Przy tobie czuję się,
O, widzowie! Ej, to jest tam, gdzie ja nagrywałem normalnie vloga w Łazienkach Królewskich. Pa, normalnie gościu. Ale jaja, to jest ten amfiteatr, co wam pokazywałem. Wow, ej, tego się nie spodziewałem tutaj. Kurde, ale wiksa. No ściągają ode mnie, ściągają ode mnie content, no ale dobra, niech będzie.
czuję się bezpieczna. Przy tobie nie muszę.
O, gondola, właśnie, kurde, jak ja nagrywałem, to nie było gondol, ale... Tak, to niezła reakcja piosenki. <laughs> e, no, nagrywałem jakimś V H S-em, nie wiem, co to jest. E, nie, nie wiem, nie wiem, dobra, widzowie, lecimy dalej, lecimy dalej. O, tutaj się coś jara, to trzeba uważać z takimi rzeczami, bo się można spalić jak w Simsach. To nie, z piekarnikami nie ma żartów, nie ma żartów. Ej, w ogóle wiecie, co powinno być zamiast tego Sheo, jak śpiewa o, to powinno być o mama, o mama, o mama, ale... <coughs> Ała, moje gardło. Ale to by bardziej pasowało. Jak myślicie, że to by bardziej pasowało, to możecie dać łapkę w górę. Ej, no co wy robicie? Nie walcie w ten stół! To jest pewnie jakiś kurde blat z Ikei, co się po trzech uderzeniach, wiecie, rozwali. Uważajcie, pewnie jeszcze w jakiejś restauracji są, nie wiem, czy to jest restauracja, czy oni w domu se zrobili takie, wiecie, rendezvous, ale no szanujcie meble, szanujcie meble. Nie, no co ja gadam za głupoty, nie, nie wiem, lecimy dalej. No, ja nie chcę nic mówić, ale na tym ujęciu to wygląda, jakby Sheo jadł loda ekipy. Nie, nie rozumiem, co, co on tutaj robi, co... Nie, nie, weźcie mi to wytłumaczcie, co... Halo? Co tu się dzieje?
Przy tobie mogę czuć się cały, przy tobie mogę się zestarzeć.
Wow, ej, ten refren, teraz ten drugi refren wleciał fajnie. Trzeba przyznać, taki popowy, no wiecie, to jest taka piosenka, no nie moje klimaty, ale całkiem nawet spoko wykonana piosenka. No takie, to by mogło lecieć w radiu, ale w ogóle te piosenki Team X od jakiegoś czasu wszystkie mogłyby tak naprawdę lecieć w radiu. No kurczę, bez kitu.
Przy tobie czuję się Bezpieczna.
Ale, ale, ale glebę tam zaliczył, uuu, to, to musiało boleć. Dlatego ja nie, nie boję się jeździć na rolkach. Nie wiem, ja raz wsiadłem na rolki i też się tak wywaliłem i <laughs> już więcej nie, nie wsiadłem. A widzicie, a szkoda, może bym został drugim Frizem, co najpierw jeździł na rolkach, a potem miał rolki pieniędzy. Wow, y, właśnie przesłuchaliśmy razem piosenki Team X. Y, szczerze mówiąc, nie wiem, czy ten filmik w ogóle się pojawi na tym kanale, ale dobra, jednak zwracam honor. Zebo to jest totalnym szefem, że mu się, chce się coś takiego nagrywać i że robi z tego content, który, <laughs> który ludzie chcą oglądać, bo no naprawdę jednak nie sądziłem, że to będzie aż takie ciężkie. W sensie, wow. Nie no, może też nie mam wprawy, wiecie. Nie, dobra, dobra, dobra widzowie, już wo- wolę nagrywać chyba to, to G T A. <laughs> Siema.